Temat. O tym, co ważne.
Dzień dobry, witam Państwa po przerwie. Dzisiaj o zdrowiu, szlachetne zdrowie i tak dalej. Ten też się dowie, ile jesteś warty, kto cię stracił, czy jakoś tak było, a cię nie stracił, bo jest dr Piotr Burgieł, lekarz chorób wewnętrznych. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Tytuł Lekarza Rodzinnego Roku w plebiscycie Hipokrates 2024. To tytuł ogólnopolski, jak się pan z tym czuje?
Bardzo dobrze. Bardzo dziękuję wszystkim pacjentom, że po raz kolejny na mnie zagłosowali i udało mi się w tym plebiscycie zawojować w tym roku również.
No dość wysoko, bo to wszystko trzeba wygrać. I powiatowe, i wojewódzkie. No na samym końcu ogólnopolskie.
Tak, bo to są takie tak zwane eliminacje wojewódzkie i osoby, które zajmą pierwsze miejsce w plebiscycie zachodniopomorskim. Ja akurat w kategorii lekarza rodzinnego zająłem pierwsze miejsce. I w tym roku też położna ode mnie z mojej przychodni pani Ula Borowska też zajęła pierwsze miejsce w województwie zachodniopomorskim, przeszła do etapu ogólnopolskiego, gdzie też pierwsze miejsce zajęła. Natomiast no, tam w paru kategoriach jeszcze też powojowaliśmy, ale już nie tak wysoko. Między innymi przychodnia w Barwicach zajęła drugie miejsce w zachodniopomorskim województwie, to jest nowo powstała przychodnia od roku, tam pracujemy. Również pani pielęgniarka z Lotynia i z Szczecinka, pani Dorota Smur zajęła drugie miejsce w województwie zachodniopomorskim. No i takie jeszcze pojedyncze sukcesy w Bobolicach. Pani pielęgniarka zajęła pierwsze miejsce, ale w powiecie już tam w tych ogólno zachodniopomorskim zajęła czwarte czy piąte miejsce. No ale tak mamy kilka sukcesów, można powiedzieć. Pacjenci nas doceniają, co jest bardzo miłe dla nas.
No właśnie, a dlaczego pacjenci darzą was takim zaufaniem? Pana takim zaufaniem, jak pan myśli? No a tak to skromność trzeba na chwilę odłożyć i powiedzieć.
I znaczy, może to górnolotnie zabrzmi, ale ja myślę, że jednak ciężka praca, naprawdę taka ciężka praca, jak już pracujemy, to robimy wszystko do końca. Jeżeli pacjent ma jakieś problemy poważniejsze, nawet powiedzmy, że jakieś problemy onkologiczne, czy jakieś organizacyjnie, myślę, że tak jest u nas to wszystko zorganizowane, że próbujemy temu pacjentowi do końca pomóc, łącznie z tym, gdzie mamy go pokierować, pomagamy. No we wszystkich aspektach, jak tak mi się wydaje, że ta opieka u nas jest dosyć kompleksowa. Przynajmniej się staramy. Oczywiście nie jesteśmy idealni, dużo mamy jeszcze do zrobienia, ale naprawdę wszyscy się staramy i myślę, że też to jest kwestia troszkę też dobrej organizacji pracy.
No to tak, Szczecinek, Grzmiąca, Barwice, Bobolice, Wierzchowo, Lotyń, Manowo, Rosnowo, Rzeczenica i dyżury nocne. A kiedy pan śpi?
No, na dyżurach czasami śpię, ale powiem szczerze, że już teraz mniej dyżuruję. Już troszkę mam większą obsadę na nocnej świątecznej opiece lekarskiej. Przeciętnie jeden dyżur mam w tygodniu i być może jeszcze zajdę z tych dyżurów. Jestem jakąś osobą koordynującą i no, też trochę zaczynam się już oszczędzać, jak to się mówi. Pracuję dużo za dnia, ale staram się mniej dyżurować i jednak, żeby się regenerować i odpoczywać. Chociaż były trudne momenty, bo były momenty, gdy lekarze u mnie chorowali na przykład, albo miałem jakieś tam trudności z obsadą, to no, zdarzały mi się ciągi dyżurowe, ciągi, tak.
Ciągi. Ładnie powiedziane. Lekarz mówi, <laughs> jestem w ciągu, to
Także bywało ciężko, ale teraz jest sobie sytuacja, można powiedzieć, stabilna.
pan bywa w tych wszystkich miejscach?
Już obiecałem sobie, że w dwóch przychodniach ostatnich, które założyłem, już nie jeżdżę, tam lekarze inni pracują. No ja jeżdżę między 7 przychodniami praktycznie i tam sprawuję opiekę.
Ma pan sporo wyzwań codziennie. A jakie są najtrudniejsze?
O, to trudne pytanie. Myślę, że takim wyzwaniem jest jednak koordynacja pracy lekarzy i pielęgniarek, tak żeby no, w żadnym miejscu nie było tak, że lekarza nie miał, czy pielęgniarki, czy ta opieka, żeby była kompleksowa. Jednak są trudności na rynku pracy. My jesteśmy w takim czarnym punkcie, można powiedzieć, jeśli chodzi o <clears throat> zatrudnienie lekarzy, pielęgniarek, daleko od dużych ośrodków klinicznych, gdzie dużo łatwiej znaleźć lekarzy, jest ich więcej po prostu. No ale jakoś sobie radzimy. Myślę, że powolutku się mówi też oprócz tego, że rozwijam się, jeśli chodzi o nowe przychodnie, nowe jednostki, to jednak ci lekarze darzą i pielęgniarki darzą nas zaufaniem i przychodzi do mnie coraz więcej tych personelu medycznego. Także powolutku ta sytuacja mimo wszystko się normalizuje, no ale bywają jeszcze takie trudne momenty, gdzie trzeba to wszystko skoordynować i stanąć na głowie, żeby to miało wszystko ręce i nogi.
Ilu pacjentów obsługujecie? Pan to liczył?
<clears throat> No teraz będzie już nas około 18 tysięcy pacjentów razem we wszystkich przychodniach.
18 tysięcy pacjentów.
Tak. Plus nocna świąteczna opieka lekarska to jest, sprawujemy opiekę lekarską, bo opieka pielęgniarska należy bezpośrednio pod szpital. Ja mam tak zwany podkontrakt ze szpitalem i do moich obowiązków należy obstawa opieka lekarska. Także lekarze, wszyscy, którzy pracują, to są zatrudnieni przeze mnie lekarze, ewentualnie ja pracuję. No i tą opieką obejmujemy cały powiat szczecinecki plus gmina Bobolice, około 100 tysięcy pacjentów.
Jeśli lekarz, doktor, szef przychodni, czy tam szef firmy mówi, że on pracuje, to znaczy, że pracuje w 10 miejscach i jeszcze ma dyżury nocne. A jest coś po pracy? Pan coś robi w ogóle? Jeszcze ma pan czas robić coś po pracy?
Nie mam czas.
Tak powiedzmy, że moją taką pasją to jest basen, przynajmniej chodzę na basen, bo trochę uprawiam sport, żeby jednak się zregenerować i być w jakiejś takiej kondycji fizycznej. I no raczej mi się udaje. Miewałem takie przerwy czasami, że <clears throat> no nie robię tego systematycznie, ale z reguły staram się przynajmniej 2 razy, 3 razy w tygodniu na tym basenie być, czy inne formy sportu uprawiać.
Jak pan myśli, co jest ważne dla pacjentów, którzy przychodzą do przychodni lekarza rodzinnego? To jest, nie wiem, to jest dostępność badań na miejscu. Co to jest? <laughs> Nie wiem, miejsce w poczekalni choćby
Myślę, że to jest ważne, <clears throat> że dostępność jak gdyby, żeby było szerokie spektrum. Ja też dążę do tego, żeby jeszcze tutaj powiedzmy USG, żeby specjaliści byli u mnie. Niestety na razie na zasadzie prywatnych wizyt. Pracuję nad tym, chociaż jeszcze to droga jest daleka, żeby to zrobić tak, jak powinno się zrobić. Natomiast myślę, jak ja pracowałem w wielu innych miejscach, jeszcze zanim założyłem swoją firmę, no już prawie 10 lat będzie, jak własną przychodnię stworzyłem, <clears throat> no to tak zauważyłem, że nie zawsze ten pacjent jest zaopiekowany od samego wejścia i na przykład ogromna rola jest tu rejestratorek medycznych. U mnie jest <laughs> dużo tych rejestratorek, zazębiają się, że cały czas ktoś z rejestratorek pracuje, ale od wejścia potem jak gdyby przekazany jest ten pacjent dalej do pielęgniarki, potem do lekarza, potem wraca do rejestratorki i rejestratorka jeszcze stara się tego pacjenta ukierunkować, dać mu adresy, telefony. Może to nie jest nic takiego wielkiego, ale ten pacjent wie, że jak wchodzi, to wie, że wyjdzie dobrze zaopatrzony. Oczywiście zdarzają się jakieś przypadki, które tam powiedzmy trzeba skorygować i nie zawsze tak słodko jest, ale
skorygować.
generalnie myślę, że pacjenci czują się zaopiekowani od wejścia do wyjścia z przychodni i wiedzą, na czym stoją.
Czy to jest tak, że jakie są plany na przyszłość? Tak, bo chciałem powiedzieć o tym, co tam w przychodniach można znaleźć, ale przecież nie chodzi o plany na przyszłość typu kupno nowego tam USG lub czegoś innego, albo nowej superwagi, tylko ogólne plany na przyszłość. Rozwojowe. Rozwojowe?
Rozwojowe.
Czy może umocnienie się na tej pozycji, która jest?
To znaczy, ja myślę, że chodzi mi głównie, żeby była taka kompleksowość, jeszcze myślę trochę nad specjalistyką. Brakuje mi po prostu czasu, żeby jak gdyby to dopiąć wszystko, ale żeby tak te usługi nasze lekarzy rodzinnych były bardziej kompleksowe, chcemy, żeby było więcej specjalistów. <clears throat> No, pewna diagnostyka USG i też wystąpiliśmy tutaj w programach Feniks o aparaty USG.
O dziwo, mam lekarzy chętnych do pracy, ale czekam jeszcze na te aparaty.
Niemożliwe.
Tak, <laughs> także mam nadzieję, że się to wszystko uda spiąć w czasie. No i myślałem też o rehabilitacji, że może w dwóch punktach takich większych moich, a może trzech, chciałbym założyć również rehabilitację, tak żeby pacjenci się no, czuli zaopiekowani w jednej firmie kompleksowo. To jest dla mnie jedno takie wyzwanie. I ja, tak powiem szczerze, nie zamierzam rezygnować z pracy lekarza, ale być może trochę będę mniej pracował. Bardziej się czuję taki, jak to się mówi, no jako menadżer, żeby chciałem troszeczkę dopiąć wszystkiego, bo to też no, oko szefa musi tam gdzieś, chociaż uważam, mam bardzo dobrych pracowników w biurze, naprawdę, którzy ciągną tą firmę do przodu i to się liczy, ale zawsze muszę też jakieś decyzje podejmować i lubię tą pracę menedżerską, powiedzmy. I dla mnie chciałbym troszeczkę więcej pracować jako menedżer, ciutkę mniej niż lekarz. No i moim marzeniem jest też, żeby mieć wsparcie tutaj ze strony mojej rodziny, to znaczy moja córka jest jedna na trzecim roku studiów lekarskich, druga jest lekarzem rodzinnym, tylko jest akurat na urlopie macierzyńskim. Mam nadzieję, że córki mi też wspomogą kiedyś tu w pracy lekarskiej i nie tylko, i menedżerskiej też.
No i tego życzymy. Dr Piotr Burgieł, lekarz rodzinny roku w konkursie Hipokrates 2024, odbiera 7 grudnia nagrodę w Warszawie i w ogóle będzie fajnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Temat. O tym, co ważne.